Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Jolanta dojechała do rodzinnej wsi i wysiadła z samochodu. Jej matka zmarła pół roku temu. Nadszedł czas, aby sprzedać odziedziczony dom. Kto by go teraz chciał? Matka kochała swoją rodzinną wieś. Nigdy by jej nie opuściła. Jolanta tego nie potrzebuje. Dorobiła się majątku. Po co jej stary wrak? Dziewczynka w wieku około dziesięciu lat podbiegła do kobiety i wyciągnęła ręce. Mamo! Wykrzyknęła. Jolanta oniemiała. Przypomniała sobie pomyłkę z młodości. Jak w popłochu biegła do szamanki, swojej babci Haliny. Łzy nie pomogą na smutek, powiedziała kobieta. Widziała w życiu inne rzeczy. Jak można nie pomóc? Co można zrobić? Ona ma szesnaście lat, nie ma pieniędzy. Jej mama robi co może. I jest w ciąży. Jedzie do miasta. Jakie jest teraz miasto? Wszystko będzie dobrze, zapewniła mnie babcia Halina. Miasto i cała reszta. Rozwiązaliśmy więcej problemów. Jolanta próbowała wymazać z pamięci to, co się stało. Przez tydzień leżała w domu zielarki. Możesz wstać? Boli? Zapytała kobieta. Jolanta nie wiedziała, co powiedzieć. Ciało ją bolało. Z trudem poruszała nogami. Okłamała matkę, że idzie do koleżanki. Nie chciała sprawdzać. Czas wracać do domu. Babcia Halina szepnęła. Zapomnij o tym. Nie myśl o tym. Łatwo ci mówić. Chciałabym nie musieć myśleć o tych bólach. Jolanta nigdy nie czuła takiego bólu. Myślałam, że nie dam rady, powiedziała. Ale dałam radę. Jaka ty jesteś stara, odpowiedziała babcia Haliny. Dziewczynka wyszła. Więcej kłopotów nie było. Dlaczego taka smutna? Zapytał miejscowy Felix. Nie twoja sprawa, odpowiedziała Jolanta. Facet był zaskoczony taką reakcją. Przecież dała sobie słowo, że nigdy więcej. Pójdę z tobą na strych. Nie ma mowy. Co za marzyciel, pomyślała sobie. Wić się z bólu i kurczowo trzymać się życia. Nie ma mowy. Odebrała dyplom i wyszła. W ciągu dziesięciu lat podniosła się. Wysyłała pieniądze matce, ale rzadko ją odwiedzała. Lepiej przyjedź do mnie, odpowiedziała Jolanta Emilii. Ale kobieta nigdy nie odwiedziła córki. Nie miała siły, nie miała po co. Kiedy zmarła, Jolanta przyjechała ją pochować. Tak jak prosiłaś, mamo, wyszeptała. Pochowała ją obok ojca. Więc się spotkali. Dziewczyno, czego chcesz? Zapytała Jolanta. Nigdy nie miała dzieci. Bezpłodna. Dobrze, że jeszcze żyje. To nie było bezpieczne, ale nie było wyjścia. Dziecko ani drgnęło. Zabierz mnie do domu. Nalegała. W porządku, chodźmy, odpowiedziała Jolanta. Wzięła dziewczynkę za rękę. Brudna i obdarta. Z dysfunkcyjnej rodziny.
Czy oni cię w ogóle karmią? Zapytała. Dziewczynka potrząsnęła głową. Dom mamy był stary i zniszczony. Jak ona w nim mieszkała? To tajemnica. Kupowała artykuły spożywcze i karmiła dziewczynkę. Musiałabym się dowiedzieć, kim jesteś, powiedziała Jolanta. Szef ochrony odpowiedział od razu. Słyszałem, powiedział. Obiecał, że dowie się w ciągu trzech dni. Dziewczynka nie odstępowała Jolanty na krok. Gdzie byłaś, mamusiu? Powiedziała dziewczynka. Jej słowa brzmiały wzruszająco. Dlaczego nazywasz mnie mamusią? Zapytała Jolanta. Umarłaś, a teraz wróciłaś do życia, powiedziała dziewczynka. Jolanta nie była zadowolona z otrzymanych informacji. Mała Amalia dorastała w dysfunkcyjnej rodzinie. Jej matka została potrącona przez samochód. Ojciec pił. Co my teraz zrobimy? Pomyślała sobie. Dlaczego myślała, że jestem jej mamą? Jolanta czekała na zdjęcia. Wojciech przysłał jej je pocztą. Mam przyjść? Zapytał. Tak, przyjdź, odpowiedziała Jolanta. Potrzebowała wtedy wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. I oto jest odpowiedź na pytanie, wykrzyknęła kobieta. Ze zdjęcia na stole patrzyła na dokładną kopię samej siebie. Ale kim jest ta kobieta? Dlaczego jest tak podobna do mnie? Nowe pytanie dręczyło Jolantę. To nie mogło być podobieństwo. Jedna twarz. Nic dodać, nic ująć. Mała Amalia opowiedziała swoją historię. Tatuś pije, wyszłam z domu. Mamrotała. Poznałam ciebie i jesteś moją mamą. Jolanta nie była zaskoczona. Chciała wierzyć, że jej mama żyje. Trudno było odróżnić Jolantę od Sylwii. Identyczne twarze. Amalia zobaczyła na ulicy dokładną kopię swojej matki i podbiegła do niej. Musimy dowiedzieć się czegoś więcej. Jolanta wydała polecenie. Sylwia musiała mieć z nią coś wspólnego. Tak, zgadza się. Wojciech potwierdził. Miał nosa do szlifowania tej informacji. Sylwia to twoja własna siostra. Siostrą? Ale jaką siostrą? Zapytała. Nigdy nie miałam siostry. Emilia żyła biednie. Ciąża ją zaskoczyła. Idź do babci Haliny. Nalegał jej mąż. Ona by pomogła, ale nie mogła. Jak mogła znieść taki grzech? Uzdrowicielka nie odmówiła pomocy. Znam kogoś w sierocińcu, powiedziała. Pomogę ci rozwiązać problem. Poród był trudny. O bliźniakach dowiedziałam się później. Ze Zbigniewem nie damy rady wykarmić dwóch gęb. Emilia lamentowała. Jak jej było wstyd. Ale nic się nie dało zrobić. Babcia Halina rozwiązała problem. Dziękuję. Niech tak będzie, powiedziała kobieta. Zbigniew nie był zadowolony. Nie możemy nakarmić nawet jednej gęby. Był oburzony.
Mężczyzna był przekonany, że żona powinna posłuchać jego rady. Przecież to nie grzech, powiedział. Kiedy sami ledwo wiążemy koniec z końcem, to nie jest grzech. Ale Emilia nie podzielała jego zdania. Dlatego była sama. Zbigniew wyjechał. Nigdy już nie wrócił. Wyszedł po chleb. Dobrze mu tak. Do diabła z nim, powiedziała Emilia. Zapił się na śmierć po trzech miesiącach. Zamieszkał pod płotem. Cała wieś się śmiała, ale kobieta nie mogła. Przeżyła jedna córka. Jolanta dorosła i wyjechała do miasta. Matka nigdy nie dowiedziała się, co się z nią stało. I sama nie jest bez grzechu. Cóż mogę powiedzieć? Kobieta modliła się, by nie natknąć się na siebie na ulicy. Nie sposób nie rozpoznać kopii samego siebie. Kiedy dom dziecka został zamknięty, uspokoiła się. Sylwia została przeniesiona do sąsiedniej miejscowości. Tamtejszy dom dziecka od dawna nie przynosił zysków. Nie było innej możliwości. Dziewczynka dorastała wycofana. Cicha, skromna, w wieku kilkunastu lat poszła w rozsypkę. Po ukończeniu szkoły dostała pokój. Alkie sąsiedzi, marginalne środowisko. Sprzedała go, przeprowadziła się do rodzinnej wsi. Jakby tu było lepiej. Co ma zrobić sierota? Jej pierwszy mąż okazał się bękartem. Drugi nie był lepszy. Po jaką cholerę nam dziecko? Mężczyzna miał do niej żal. To prawda. Sami żyliśmy biednie, ale było już za późno. Sylwia dowiedziała się dopiero w trzecim miesiącu ciąży. Nie dało się nic zrobić. Wzdychała, próbowała schudnąć, brała zioła, skakała z huśtawek, ale to nie działało. Urodziła się Amalia. Dobrze, że jest zdrowa, powiedział lekarz. Po zachowaniu Sylwii mogły się wydarzyć różne rzeczy, ale Amalia miała szczęście. Nie karmiłam jej, sąsiedzi pomagali z jedzeniem. Czy gdybym mogła zabrać dziewczynkę od nich, byłoby jej lepiej w domu dziecka? Babcie plotkowały pod drzwiami. Nie lepiej, nie gorzej. Tam przynajmniej jest jedzenie. Amalia czasem nie miała nawet tego. Jej matka i ojciec rzadko wychodzili na sucho. Przez pierwsze kilka lat Sylwia trzymała się razem. Potem to się skończyło. Pili w nadmiarze. Amalia rosła jak chwast w ogrodzie. Matka ją kochała. Kiedy była trzeźwa, opiekowała się nią. Po wypadku użalała się nade mną. Ciągle dzwoniła do mamy. Tata miał to gdzieś. Niedługo będziesz nastolatką, mruczał. Czas, żebyś poszła do pracy. Jestem w twoim wieku. Ta sama piosenka. Czas do pracy. Dać tacie pieniądze na wódkę. Amalia się go bała. Przyjaciele często przychodzili. Rzucali mu złe spojrzenia. Tego dnia bardzo się upił. Złapał Amalię za kark, ledwo się wyrwała. Gdyby jej mama żyła, nie zrobiłby czegoś takiego. Dziewczyna pomyślała sobie. Ulica jest lepsza niż taki dom, a spotkanie z Jolantą było darem. Ale co teraz zrobić? Powinnam odwiedzić uzdrowiciela. Jolancie błysnęło w głowie. Chyba jeszcze żyje. Jolanta! Krzyknęła babcia Halina. Wejdź, nie ma za co.
Ciocia Halina przypomniała sobie Sylwię. Tak, pomagałam Emilii, powiedziała. A co było do zrobienia? Jolanta była w szoku. Tak to już jest. Dlaczego ty nie pomogłaś? Zapytała. Nie chciała. Ja zaproponowałam. Kobieta powiedziała. Ona jest stara. Po co ukrywać swoje grzechy? Niedługo będzie na emeryturze. Jolanta wsadziła dziewczynkę do samochodu. Dokąd jedziemy? Zapytała Amalia. Do twojego ojca, odpowiedziała kobieta. Nie, wykrzyknęła. Nie oddawaj mnie mu. Jolanta zaparkowała przed starym parterowym domem. Przy wejściu śmierdziało nieczystościami, pełno tu ludzi. Usłyszała męskie głosy na zewnątrz mieszkania. Drzwi były otwarte. Nie bez posiłków, pomyślała sobie. Kobieta była przerażona. Wojciech, mógłbyś podejść? Jolanta wyszła z wejścia i zawołała mężczyznę. Oczywiście, odpowiedział. Dwadzieścia minut później był przed domem. Może innym razem? Zapytał. Wojciecha zaniepokoiła liczba mężczyzn w mieszkaniu. Sądząc po głosach, było ich co najmniej siedmiu. Obawiam się, że nie dam rady. Zwyciężył zdrowy rozsądek. Cała trójka pojechała z powrotem. Amalia się ucieszyła. Dziękuję, wykrzyknęła. Zamierzam cię adoptować, wyznała Jolanta. Kobieta chciała uniknąć biurokracji. Wolała załatwić sprawę bezpośrednio z ojcem. Prawa rodzicielskie zostałyby odebrane zaocznie. Lepsze to niż konieczność chodzenia po sądach. Czego się pani boi? Zapytał Wojciech. Dlaczego nie możemy zrobić tego oficjalnie? Oficjalnie i tak będzie, odpowiedziała Jolanta. Ale zdajesz sobie sprawę, że procedura adopcyjna nie jest szybkim procesem. Jolanta miała nadzieję, że wszystko uda się rozwiązać za pomocą pieniędzy. Nie chciała, by Amalia choć przez chwilę mieszkała w domu dziecka. Ojciec dziewczynki i jej ojciec szybko się polubili. A ty kim będziesz? Zapytał mężczyzna. Jolanta i Wojciech stanęli w progu następnego dnia. W mieszkaniu śmierdziało przepitym alkoholem i brudnym praniem. To był zapach, którego nigdy nie zapomni. Rozmowa potoczyła się w dobrym kierunku. Potrzebuję pieniędzy, mamrotał pijak. Pożyczki same się nie spłacą. Zastawił swoją ruderę. Przepił pieniądze. Nie ma ani grosza przy duszy. Zaraz wyrzucą go na bruk. Ile chcesz? Zapytała Jolanta. Kobieta była gotowa zapłacić każdą kwotę. Apetyt pijaka był poważny. Jolanta zrobiła pauzę. Będę musiała się zastanowić. Zwariowałaś! Wykrzyknął Wojciech. Mężczyzna był oburzony taką bezczelnością. Ona chce bardzo dużo. A co ty oferujesz? Odpowiedziała Jolanta. Sama była w szoku. Musiała rozważyć wszystkie opcje. A jeśli spłacimy za niego kredyty? Kontynuowała. Kobieta bała się, że przepije wszystkie pieniądze. A co to w ogóle za interes? Wojciech był oburzony. Niech śpi pod mostem. Byle tylko podpisał papiery. I rzeczywiście, nad czym tu się zastanawiać? Jolanta wyraziła zgodę. Alkoholik napisał oświadczenie o zrzeczeniu się praw rodzicielskich. Wojciech im towarzyszył. Czy możemy zrobić wyjątek?
Jolanta wręczyła kopertę kuratorowi. Przygotuję dokumentację. Obiecuję. Kobieta zgodziła się. Dziewczynka była w bezpiecznych rękach. Po co utrudniać życie kochającej matce? Czas jechać do miasta, powiedział Wojciech. Interesy czekają. Do jakiego miasta? Jolanta była zaskoczona. Dom nie został jeszcze sprzedany. Zamieściła ogłoszenia na wszystkich portalach, ale nie było żadnych telefonów. Nie chciała zostawiać za sobą tego balastu. Ten dom nie jest ci potrzebny. Mężczyzna wciąż nalegał. Nie masz wystarczająco dużo pieniędzy. A co mają do tego pieniądze? Zapytała Jolanta. Te śmieci to balast. Komu to potrzebne? Pomyślała o przepisaniu domu na babcię Haliny. Wydawało się to dobrym pomysłem. Dlaczego nie? Wojciech zgodził się z Jolantą. Ona tego bardziej potrzebuje. Kłopoty przyszły, kiedy się ich nie spodziewali. Dlaczego zostali cały miesiąc w wiosce? Notatka przy drzwiach mówiła wiele. Amalia została porwana przez jakichś mężczyzn. Chcieli pieniędzy D L A jej ojca. Mówiłem, że wszystko przepije, wykrzyknął Wojciech. Zadzwonił już do ochrony. Będą tu dzisiaj. Ale jak mają pomóc? Jolanta nie chciała płacić. Złośliwy pijak stracił już imponującą sumę pieniędzy. Gdzie gwarancja, że go spłaci, a on nie pożyczy więcej? Biura pożyczkowe we wsi były podejrzane. Lokalni gangsterzy byli zdesperowani, by okradać biednych ludzi. Olbrzymie odsetki. Wszystko nieoficjalne. Można się było po nich spodziewać wszystkiego. To mała wioska. Jolanta rozumowała. Niewiele jest miejsc, gdzie można ukryć człowieka. Ochrona przeczesała teren, ale Amalii nigdzie nie było. Musimy zaangażować policję, nalegał Wojciech. Ale Jolanta nie chciała. Musimy poradzić sobie sami. Nagle zadzwonił dzwonek. To otrzeźwiło Jolantę. Jeśli chcesz zobaczyć córkę żywą, przynieś pieniądze do starego zamku. Porywacz odezwał się szorstko. Ton był obiecujący. Jolanta przestraszyła się. Co oni zrobili dziewczynie? On pożyczył, a ona będzie musiała oddać. Na stole leżała kartka z listami z gazety. Tobie by się coś takiego nie śniło. Jolanta i Wojciech pojechali do domu alkoholika. Drzwi mieszkania były pomalowane. Na podłodze były plamy czerwonej farby. Samego mężczyzny nie było w domu. Wrócił dopiero pół godziny później. Kiedy zdążyłeś to wszystko wypić? Wojciech złapał go za klatkę piersiową i potrząsnął. Nie pijany, tylko okradziony, zawodził mężczyzna. Obudził się, a pieniędzy już nie było. Gdzie się podziały? Powinny być na karcie, krzyknęła Jolanta. Amalia została porwana. To twoja wina. Mężczyzna wskazał ręką na drzwi. Zobacz, co oni zrobili. Dranie, powiedział. Ty nie jesteś lepszy.
Jolanta warknęła na niego. Dowiedziała się, gdzie mężczyzna pożyczył pieniądze. Chodźmy tam, powiedziała do Wojciecha. Zaraz na miejscu pojawili się ochroniarze. Gdzie jest nasza córka? Zapytał mężczyzna. Jaka córka? Co my mamy z tym wspólnego? Odpowiedział młody mężczyzna. W jego oczach pojawił się strach. Co menedżerowie mają z nami wspólnego? Nie mieli pojęcia, co zrobił właściciel. To nie nasza wina. Młody mężczyzna kontynuował. Nigdy wcześniej nie widzieliśmy pańskiej córki. Wyszliśmy z biura z niczym. Byliśmy w kilku innych, ale nigdzie nie dotarliśmy. Powinniśmy iść na adresy. Wojciech zasugerował. To dobry pomysł, zgodziła się Jolanta. Ale ochroniarze byli przeciwni. Nic nam to nie da, powiedzieli. Dlaczego nie? Zapytała Jolanta. Mają tam dużo strażników. Co my na tym zyskamy? Argument był logiczny. Ale co teraz zrobić? Jolanta była zdesperowana. Zorganizować spotkanie. Przecież zaproponowali. I zastawić na nich zasadzkę w starym zamku. Wojciech zgodził się z ochroną. To było wyjście. Tak też zrobiliśmy. Przyjechali na miejsce godzinę przed spotkaniem. Na zewnątrz zamku nie było nikogo. Nie pojawimy się, powiedział mężczyzna. Zadzwonił do Jolanty pół godziny po przyjeździe. Wrzuć pieniądze do kosza. To zbyt ryzykowne. Wojciech był oburzony, był przeciwny temu pomysłowi, ale nie było wyjścia. Jolanta wrzuciła pieniądze we wskazane miejsce. Za dziesięć minut dziewczyna przyjdzie do ciebie. Nigdzie nie odchodź. Natychmiast zadzwonił dzwonek. Jolanta zorientowała się, że są śledzeni. Oczekiwanie było długie. Jolanta i Wojciech byli zdenerwowani. Amalia, wszystko w porządku? Dziewczyna wybiegła z zamku dokładnie dziesięć minut później. Tak, mamo, odpowiedziała. Dziecko nie było maltretowane. Amalia wyglądała dobrze. Mieli lepiej niż tatuś, powiedziała. Zasadzka poszła na marne. Ochroniarze opuścili stary zamek z niczym. Nie zostaną pociągnięci do odpowiedzialności? Zapytał Wojciech. Mężczyzna nie wierzył, że Jolanta tak to zostawi. Ona nie chciała pokazówki. Najważniejsza była Amalia w domu. Wszystko jest w porządku. Jej ojciec powinien normalnie żyć, powiedziała kobieta. Wojciech był zszokowany propozycją Jolanty. Po co go leczyć? Po co mu pomagać? Zapytał. Przecież on jest D L A nas nikim. My go do niczego nie powołujemy. Niech sam uporządkuje swoje życie, żeby nigdy więcej nie znalazł się w takiej sytuacji, wykrzyknęła Jolanta. Była pewna swojej decyzji. Następnego dnia poszła do domu pijaka. Mężczyzna spał. Drzwi do mieszkania były otwarte. Wstawaj! Krzyknęła ze złością Jolanta. Mężczyzna otworzył oczy. Czego chcesz? Zapytał. Ani słowem nie wspomniał o Amalii. Zaczynasz nowe życie.
Jolanta ochlapała mu twarz wodą i poklepała po policzkach. Kompletnie Cii odbiło. Pijak był oburzony. Nie zareagowała na jego słowa. Klinikę znalazła w tydzień. Czy muszę jechać do miasta? Zapytał Alkierz. Amalia bała się o ojca. Nie chciała, żeby z nimi jechał. Mamo, dlaczego? Zapytała dziewczynka. Jesteś za młoda, córko, odpowiedziała Jolanta. Później zrozumiesz. Zbigniew wcale nie chciał jechać do miasta. Jego rodzinna wieś była jego domem. Wrócisz, jak się wyleczysz, powiedziała Jolanta. I znowu będzie pił, zażartował Wojciech. Było w tym trochę prawdy. Powinien znaleźć pracę, pomyślała Jolanta. Każdy może żyć normalnie. Atmosferę rodzinnej wsi znała z dzieciństwa. Żadnych perspektyw. Przed wyjazdem udała się do szamana. Jolanta! Wykrzyknęła kobieta. Już wyjeżdżasz? Zostawię ci dom mojej mamy. Jolanta wyciągnęła teczkę z dokumentami. Naprawdę? Babcia Haliny splamiła dłonie. Komu to potrzebne? Przecież to śmieci. Jak wiesz, kiedy przyjechałam do miasta, zabrałam Alkierza do kliniki. Trzeba go wyleczyć, powiedziała Jolanta. Jesteś najlepszym lekarzem. Wszystko zależy od chęci pacjenta, odpowiedział lekarz. Jolanta regularnie odwiedzała alkoholika. Wojciech nie rozumiał jej motywów. Chcę się z tobą ożenić, powiedział. Zaadoptuję Amalię. Jolanta nie spodziewała się czegoś takiego. Zauważyła sympatię Wojciecha, ale nie zwróciła na to większej uwagi. Dlaczego nie powiedziałeś tego wcześniej? Zapytała. Nie miałem odwagi, odpowiedział. Kim ty jesteś? A kim ja i właściwie co? Co z nim jest nie tak? Ma swój zawód. Jest rzetelnym i lojalnym człowiekiem. Ojciec to ojciec, powiedziała Jolanta. Matki jej nie przywrócisz, ale ten człowiek ma szansę na życie. Sam się do tego nie doprowadził. To pech urodzić się w takim miejscu. Nie każdemu udaje się wydostać. Musimy mu pomóc. Jolanta Wojciech pogodziła się z decyzją Jolanty. Nie można się z nią kłócić. To wspaniale, jeśli tata stanie się normalny, powiedziała Amalia. Dziewczynka czasem podsłuchiwała rozmowy dorosłych. Jolanta umówiła się ze szkołą i korepetytorami. Amalia ma zaległości, powiedziała nauczycielka. Dziewczynka nie chodziła do szkoły. Rodzice pili, dojazdy były długie. Skończyła pierwszą klasę i zrezygnowała. Czytam książki w domu, powiedziała Amalia. Brawo, dostałaś się do czwartej klasy. Dobrze ci poszły testy, pochwaliła ją Jolanta. Leczenie działa. Jak długo on tu zostanie? Zapytała Jolanta. Regularnie odwiedzała wujka Zbigniewa. Nie dłużej niż miesiąc, odpowiedział lekarz. Mężczyzna był nie do poznania. Przybrał na wadze, zniknęła opuchlizna i podkrążone oczy.
Dziękuję, powiedział. Wujek Zbigniew był wdzięczny Jolancie. Wyciągnęłaś mnie. Jakie masz plany na przyszłość? Zapytała. Chciałbym znaleźć jakąś pracę. Spodziewane i zrozumiałe. Jolanta już zajęła się tą sprawą. Chcesz zostać w mieście? Zapytała. Tak, jeśli będę mógł, odpowiedział. Przywrócenie praw rodzicielskich nie wchodziło w grę. Wujek Zbigniew to rozumiał. Nie odważył się o to zapytać. Jolanta zabrała głos. Amalia przywiązała się do mnie. Powiedziała. Nie musisz iść dalej. Odpowiedział. Nie mam do niczego pretensji. Poprosił o zgodę na kontakt z dziewczyną. Jolanta nie odmówiła. Amalia nie poznała taty. Co z ciebie za mężczyzna? Wykrzyknęła. Wojciech również był zaskoczony. Nie zdawałem sobie sprawy, że ludzie tak bardzo się zmieniają, powiedział. Jolanta załatwiła wujkowi Zbigniewowi towarzystwo znajomego. Nie mam doświadczenia, powiedział. Nic nie szkodzi, odpowiedziała kobieta. W budownictwie nie jest potrzebne. Praca prawdziwego mężczyzny rozweseliła wujka Zbigniewa. Na budowie panowała miła atmosfera. Budowlańcy nie pili. Każdy zarabiał na rodzinę. Powinienem sprzedać mieszkanie na wsi, powiedział wujek Zbigniew. Dam ci część pieniędzy za pokój. Jolanta kupiła mężczyźnie skromne mieszkanie. Gdzie mógłby się bez niego obejść? Wujek Zbigniew nie był wybredny. Był szczęśliwy. Niczego nie potrzebuję, odpowiedziała Jolanta. Nie oczekiwała od mężczyzny pieniędzy. Miała wystarczająco dużo własnych. Zrobiła dobry uczynek i to było w porządku. Wojciech był spięty. Mężczyźnie nie podobało się, że Jolanta rozmawia ze Zbigniewem. On mieszkał z twoją siostrą, powiedział. On cię lubi. Bzdura! Wykrzyknęła Jolanta. Nie było żadnej sympatii. Elementarna wdzięczność. Sylwia Zbigniew zamyślił się. Czuł się winny tego, co się stało. Jak mógł tak żyć? Teraz tego nie rozumiem, ale wtedy to było normalne. Jolanta, jesteś dobra. Miesiąc później Wojciech zrozumiał, co zrobiła kobieta. Była z tego powodu szczęśliwa. Amalia zaadaptowała się w szkole. Nareszcie dziewczynka będzie się uczyć. Córka jest bardzo dobra. Nauczyciele byli zadowoleni z dziewczynki. Nie każde dziecko to potrafi. To prawda. Nie każde dziecko potrafi opanować program kilku klas do przodu. Wujek Zbigniew odwiedził córkę. Zaproponował pieniądze. Jolanta jednak odmówiła. Po co nam twoje alimenty? Zapytała. Zgodnie z prawem. Mężczyzna odparł. Jesteś analfabetką. Nie musicie nic robić. Amalia została adoptowana. Zgodził się, ale kupował prezenty. Amalia zmieniła swój stosunek do niego. Wojciech się uspokoił. Był przekonany, że Jolanta go kocha. Ślub odbył się skromnie. Po co ten patos? Zaproszono najbliższe osoby. Przyszła też babcia Haliny. Niedługo usłyszysz dobre wieści, powiedziała. Jolanta nie potraktowała tych słów poważnie. Co jeszcze może się wydarzyć? Pomyślała sobie. I na nic. Źle się czuje.
Kobieta poskarżyła się Wojciechowi. Rano ledwo mogłam wstać z łóżka. Kręci mi się w głowie. Lekarz przyszedł do domu. W twoim stanie nie dba się o siebie, powiedziała. W jakim stanie? Jolanta zapytała. Badanie potwierdziło ciążę. To jakiś cud, wykrzyknęła Jolanta. Na początku w to nie wierzyłam. Ja nie mogę mieć dzieci, powiedziała lekarka. Cuda się zdarzają, odpowiedział lekarz. Zdrowy syn urodził się w terminie. Chłopiec był podobny do Jolanty. Wojciech był szczęśliwy. Amalia cieszyła się, że będzie miała brata. Na chrzciny przyjechała babcia Halina. A nie mówiłam, powiedziała. Pamiętasz? Pamiętam, odpowiedziała Jolanta. Nie uwierzyłam ci, a powinnaś była. Odpokutowałaś za swój grzech. Zostało ci zesłane dziecko z góry. W jaki sposób? Adoptowałeś dziewczynkę, pomogłeś mężczyźnie za darmo. Jolanta nie sądziła, że to taka wielka różnica. Nie wiedziałam, odpowiedziała. Teraz już wiesz. Dałam synowi na imię Zbigniew, na cześć jego ojca. I nie tylko, ale także na cześć człowieka, który dał mi córkę. To dobre imię. Szamanka się zgodziła. Dała chłopcu amulet. Sama go zrobiła, powiedziała kobieta. Widzę to, odpowiedziała Jolanta. Babcia Haliny była rzemieślniczką. Po chrzcinach pojechała do rodzinnej wsi. Nie mogła przeżyć dnia bez świeżego powietrza. Jolanta była wdzięczna za dom, ale nigdy się do niego nie wprowadziła. Dlaczego nie? Zapytała Jolanta. Odwiedzała kobietę. Moja Melina jest mi bardziej bliska, odpowiadała babcia Haliny. Nadal pomagała ludziom. Kobieta uważała to za swoje powołanie. Zbigniew i Amalia byli dla niej jak wnuki. Halina nie miała własnych dzieci. Kobieta żałowała swojego czynu. Matka Jolanty została pozbawiona takiej możliwości. Wszystkie swoje czyny zabrała ze sobą do grobu. Jolanta odwiedziła matkę na cmentarzu. Nie zadawała pytań. Opowiadała o swoim życiu. Chciałam z nią porozmawiać, ale nie mogłam. Sylwia i wujek Zbigniew przyjechali w odwiedziny. Moja siostra jest dokładną kopią. Znalazłem piękne zdjęcie, powiedział mężczyzna. Pożyczył pieniądze na pogrzeb żony. Nie wydał wszystkiego na alkohol, przynajmniej coś dobrego, powiedziała Jolanta. Chociaż nie miało znaczenia, za co zapłaciła. Rzeczy z minionych czasów nie mają już znaczenia.